Cześć, ja nazywam się Paweł Leżoch, a to jest podcast Biznes od początku, w którym rozmawiam z przedsiębiorcami o tym, jak zaczynali i jak rozwijali swój biznes. Dzisiaj zapraszam Was na drugą część rozmowy z Bartkiem Popielem. Bartek jest blogerem i przedsiębiorcą. Tydzień temu rozmawialiśmy o strategii, bo Bartek ma taki swój flagowy kurs, który sprzedaje, kurs, który nazywa się Liczy się strategia i ten kurs w dwóch edycjach wygenerował ponad 500 000 złotych przychodu. Więc w zeszłym tygodniu skupiliśmy się na strategii, a dzisiaj z Bartkiem porozmawiam o tym, w jaki sposób tworzyć kampanie marketingowe, kampanie sprzedażowe, bo Bartek tworzy kampanie nie tylko dla swoich produktów cyfrowych, które sprzedaje, ale Bartek też pracował w usługach w ramach swojej firmy. Między innymi pomagał Kamili Rowińskiej przy jej kampaniach, pomagał też innym przedsiębiorcom, więc w tym odcinku porozmawiamy, jakie elementy powinna mieć kampania sprzedażowa, jak taką kampanię przeprowadzić, co kiedy w tej kampanii powinno się zadziać. Zapraszam do rozmowy. Masz bardzo duże doświadczenie w tworzeniu, w prowadzeniu kampanii sprzedażowych, czy to w przypadku własnych produktów cyfrowych, czy no właśnie robiłeś też usługi dla innych, między innymi dla Kamili Rowińskiej. No i takie pytanie mam, żeby sprzedawać własne produkty cyfrowe, to musimy najpierw stworzyć, zbudować swoją społeczność. Czy możemy sprzedawać produkty cyfrowe już bez społeczności od początku, czy możemy już sprzedawać? Jak twoim zdaniem? Czy najpierw budować społeczność, czy można wejść i od początku sprzedawać?
To znaczy tak, można od początku sprzedawać, ale nie polecam. No bo możesz na przykład korzystać, wiesz, z takiego portalu jak choćby jest Udemy, gdzie po prostu wrzucasz swój kurs, no tam ludzie często szukają jakichś rzeczy na temat, nie wiem, produktywności, Excela, jakichś strategii marketingowych, takich, wiesz, drobnych rzeczy. No to tam możesz być autorem na Udemy. Nie trzeba być nie trzeba być jakąś super znaną osobą, żeby tam nagrać kurs i wrzucić. Natomiast bardzo mało się na tym zarabia, tak? Natomiast można, polecam po prostu budować tą społeczność, bo wiesz, jak nawet nagrasz jakiś kurs na Udemy, to ty trochę zgadujesz, czego ludzie potrzebują. A jak mamy tą swoją społeczność, tak, czy to listę mailingową, czy mamy jakichś ludzi na fanpage'u, to warto ich po prostu zapytać i poznać te problemy, które oni mają, z czym wy sobie nie radzicie, co wam spędza sen z powiek w tym konkretnym aspekcie, co jest dla was nie do przeskoczenia i tak dalej. Ludzie ci odpowiedzą i jakby na tej bazie możesz stworzyć dopiero, wiesz, produkt, który będzie super rezonował z twoją grupą docelową. Więc bardzo bym polecał jednak, wiesz, poświęcić ten czas na budowanie jakiejś społeczności wokół tego, co robimy. I jeszcze wiesz co, no nie wspominając już o tym, że ludzie kupują od tych, których znają, lubią, ufają i jak są zadowoleni, to kupują kolejne produkty, więc jest po prostu łatwiej. Jeżeli ktoś nas zna, lubi, docenia, korzysta z naszych materiałów bezpłatnych, no to później jak coś sprzedajemy, to po prostu taka osoba no chętniej, wiesz, zrobi przelew.
Mhm. Jak wygląda taka kampania sprzedażowa? Mamy osobę, która chciałaby jakiś produkt wprowadzić do sprzedaży, to może być kurs online. I co w takiej kampanii sprzedażowej powinno być, powinno się zawrzeć?
Mhm. Wiesz, to jest temat na 2 dni szkolenia, co najmniej, ale postaram się to skrócić. Znaczy tak, takie Bo wiesz, przygotowanie samego kursu i kampanii to jest kilka miesięcy pracy. I powiem, jakie są punkty krytyczne. Punkty krytyczne to jest na przykład ankieta. To jest coś, co jeżeli jesteś u mnie zapisany na newslettera, mam nadzieję, że jesteś, to dzisiaj dostaniesz właśnie ankietę na temat produktywności, tak? Gdzie tam wypytaliśmy jakby społeczność, bo tak jak mówię, ja jakieś swoje podejrzenia mam, jest wiedza, którą chciałbym się podzielić, dużo rzeczy się nauczyłem od ostatniej edycji, ale świat też się trochę zmienił, bo wiesz, kiedy nagrywałem pierwszą edycję, to jeszcze smartfony, no już były popularne, ale jeszcze nie było takich pakietów jak teraz, gdzie tam prowajderzy nam dają, wiesz, na przykład, nie wiem, Facebooka bez limitu, YouTube'a bez limitu, mamy jakieś social media, których wtedy nie było, albo nie były tak rozpowszechnione. Może i był Instagram 4 lata temu, ale nie było Insta Stories na przykład, nie? Więc wiesz, Messenger działał jeszcze jako osobny byt chyba. Chyba tak, chyba 4 lata temu jeszcze działał jako osobny byt. Więc trochę się świat zmienił. Ludzie dzisiaj się inaczej komunikują, inaczej trwonią swój czas, inne rzeczy im kradną ich cenne godziny życia, więc jakby dlatego zrobiłem badania. Więc ankieta to jest taki punkt krytyczny, żebyśmy się wypytali ludzi, o co w ogóle, z czym oni sobie nie radzą, albo jak możemy im pomóc, żeby tu naprawdę jakby wiedzieć, jak to wszystko wygląda. No później mamy cały okres przygotowania kursu i kampanii, więc to jest też kilka miesięcy pracy. Planowanie tego kursu, tak, całej struktury i tak dalej. Później mamy planowanie i monitoring samej kampanii, czy wszystko idzie zgodnie z planem, czy publikujemy w te dni, w które powinniśmy opublikować, wiesz, więc czy to wszystko dobrze idzie. No i później jest jakieś okienko sprzedażowe, tak, czyli to może być 7 dni, to może być 10 dni, może być 2 tygodnie, więc to są takie rzeczy, od których w ogóle należy zacząć. Znaczy trzeba sobie to gdzieś wziąć pod uwagę i zaplanować, no bo oczywiście można też robić tak kampanię ad hoc na gorąco, ale to jest tak dużo pracy, że później człowiek nie wyrabia po prostu i ludzie popełniają błędy, więc my stawiamy na to, żeby wszystko absolutnie było zaplanowane dużo, dużo wcześniej. Zachęcam tutaj, wiesz, i ciebie, i osoby, które słuchają tego podcastu, bo w momencie, kiedy my już rozmawiamy, to case study jest opublikowane. Ja dzisiaj jeszcze myślę, że potrzebuję jeszcze 2 dni i ono się znajdzie na blogu. Znaczy w momencie, kiedy nagrywamy rozmowę, to myślę, że dosłownie za 2 dni się pojawi całe to case study, więc zachęcam, żebyście tam się zapoznali, bo zobaczycie jakby ile to jest roboty przy takiej kampanii, ile to jest takiej, wiesz, pracy od środka. To jest to, czego ludzie nie widzą, nie? Czyli taka robota u podstaw gdzieś na zapleczu, więc to wszystko się musi gdzieś wydarzyć. Natomiast jakie elementy powinny się, wiesz co, może tak, no jakie elementy powinny się pojawić? Nie wiem, czy to w tym momencie też mam opowiadać, czy jeszcze nie?
Tak, no jak najbardziej, właśnie na to czekam.
Tak?
<laughs>
Okej, dobrze, to już opowiadam jakby jakie są takie rzeczy, które powinny się pojawić. Przede wszystkim Warto zapowiadać, że coś w ogóle będzie. Tak? Czyli zauważ, że jak ja dzisiaj wysłałem ankietę, to ankieta już jest pewnego rodzaju formą zapowiedzi, że ja szykuję bezpłatne materiały wideo na blog, że chcę przygotować taką świetną serię, no i już to jest jakaś forma zapowiedzi, że coś się będzie działo, tak? Że planuję serię artykułów, że planuję zrobić kurs, że planuję napisać książkę, tak więc warto jakby to wcześniej zapowiadać, że coś takiego się wydarzy. No i to jest połączone z tą fazą tego badania rynku. Później robimy właśnie taką, wiesz, fazę prekampanii, czyli gdzie puszczamy jakieś artykuły, puszczamy jakieś materiały wideo, jesteśmy aktywni w social mediach, no i zapowiadamy, że za niedługo coś się będzie działo większego. Takie zajaweczki puszczamy, no nie? Które już dotykają trochę tego tematu. Więc faza takiej prekampanii. No i później już mamy fazę samej kampanii, czyli tak jak u nas to było w okresie od 15 stycznia do 13 lutego, była faza kampanii. Znaczy 1 lutego pojawił się ostatni materiał bodajże z kampanii i później było okienko sprzedażowe. Ale jakby to wszystko jest jakby zaplanowane jako kampania, czyli pojawiły się materiały wideo, do których była przygotowana też transkrypcja, była też wersja tekstowa, ale to nie musi tak być, bo może ja akurat tak robię, że jest materiał wideo, który jest z napisami, do niego jest przygotowana wersja tekstowa, ale jeżeli ktoś prowadzi podcasty, to naturalne jest i dla niego, i dla jego społeczności, że oni chcą audio. Więc to spokojnie może być też audio. Jeżeli ktoś, to co powiedziałem wcześniej, świetnie pisze, to można też kampanię zrobić tylko i wyłącznie na tekstach i ona też może doskonale wyjść. Bo może się okazać, że właśnie jeżeli świetnie piszemy i ludzie nas czytają i nagle, o, bo tutaj tam Popiel robi kampanię i on zawsze daje wideo, to ja też zrobię wideo. I może się okazać, że to będzie strzał w kolano. Więc absolutnie tego nie, wiesz, nie można tak tego rozpatrywać, tylko trzeba to dopasować do swoich działań. No i później mamy ten okres sprzedaży, czyli tutaj musi być przede wszystkim też właśnie dobra, mocna oferta, ona musi być dobrze napisana. Czyli mamy to takie okienko sprzedażowe, no albo jakaś obniżka, no bo różnie ludzie działają, to też jest różna strategia, czy sprzedajemy w takim trybie okienkowym, czy sprzedaż jest ciągła, czy jest ciągła, ale na przykład od czasu do czasu robimy jakieś kampanie i obniżamy ceny, to już jak kto woli. No i później jest jeszcze trzeba też zaplanować okres takiej opieki posprzedażowej, bo ludzie wtedy mają dużo pytań, przerabiają te moduły wspólnie, czy my robimy dla nich jakąś grupę, czy nie, czy wiesz, w jaki sposób to monitorujemy, czy wysyłamy do nich jakieś maile, czy robimy jakiś taki monitoring wdrożenia, czy wysyłamy jakąś ankietę do tych ludzi, jakby co przeszedłeś, co zrobiłeś, a czego jeszcze nie, a co było dla ciebie barierą na przykład w kursie, tak? No i jakby dostając te odpowiedzi, możemy ten kurs, czy ten nasze materiały jeszcze poprawić. No i wtedy robimy kolejną kampanię.
<laughs> To wiesz, to ja wiem, że mówię na dosyć dużym poziomie ogólności, ale jak się byśmy naprawdę tak mocno wgryzali, to wiesz, ja o samej ofercie prowadzę dwudniowe szkolenie bardzo intensywne, <laughs> więc tu naprawdę jest dużo rzeczy.
Dobra, za chwilę cię będę tutaj jeszcze męczył o poszczególnych etapach.
Mhm.
<laughs> Zanim w ogóle zacznie się ten okres, ten cykl sprzedażowy, to kiedy ty zaczynasz początek tej kampanii, że już coś publikujesz, zapowiadasz, z jakim to jest odstępem, o ile wcześniej?
Dawaj, dawaj. Podam Ci tak, powiem Ci tak, jak ten na przykład odniosę się do tej ostatniej kampanii. Jeżeli materiały wypuściliśmy, pierwszy materiał poszedł bodajże 15 stycznia, drugi materiał 23 stycznia i trzeci materiał 1 lutego. I później było okienko sprzedażowe. Czyli powiedzmy gdzieś 2-2,5 tygodnia przed okresem sprzedaży pojawiają się trzy materiały wideo co 4-5 dni, prawda? Czy tam, czy co tydzień. To też zależy jakby do jakiej częstotliwości jest przyzwyczajona nasza społeczność. Natomiast ja zapowiadałem kampanię, to, że będzie kampania Liczy się strategia na początku 2019 roku i to już będzie ostatnia edycja i tak dalej, to ja już to zapowiadałem w serii materiałów o procedurach, a pierwszy materiał o procedurach pojawił się, jak dobrze pamiętam, 16 października, już Ci dokładnie powiem, jak to dokładnie wyglądało. Ale przepraszam, 8 października. Tak, 8 października wypuściliśmy pierwszy materiał na temat procedur i on się pojawił na blogu. No i a ostatni materiał z tej serii pojawił się 16 grudnia. I tam w każdym materiale na końcu było, że hej, to jest tak naprawdę wierzchołek góry lodowej, jeżeli chciałbyś się dowiedzieć więcej rzeczy na temat strategii, poukładania swojego biznesu i tak dalej, i tak dalej, jak to wszystko spiąć i zbudować przewagę konkurencyjną, to tak tylko chciałem delikatnie przypomnieć, że tam na początku przyszłego roku ruszy kampania Liczy się strategia, no i to będzie druga i ostatnia edycja. Jeżeli jesteś zainteresowany, zapisz się proszę na listę adresową, która znajduje się poniżej i tyle. Czyli już to zapowiadaliśmy dużo wcześniej, ale nie ma takiej konieczności. Czasami to naprawdę może być, wiesz, może być tak, że zaczniemy od razu materiałami kampanijnymi.
Mhm. U niektórych marketerów widziałem takie wskazówki, że na przykład w takiej kampanii powinny się pojawić 3 materiały wideo albo na przykład inna opcja 4 materiały wideo. Czy ty masz jakieś takie swoje ilości, ile tych materiałów powinno się pojawić?
Mhm. Wiesz co, ja jestem zwolennikiem takiej sekwencji, tak jak wcześniej to gdzieś powiedziałem, że te 3-4 materiały to jest taki też dobry okres, żeby przygotować ludzi do jakiegoś zakupu. No bo wiesz, czasami no ludzie też się muszą naszykować finansowo. Jeżeli to jest wydatek rzędu kilkuset złotych, no to dla jednego to będzie pryszcz i on może tyle wydać tak o po prostu, jak na chipsy, a dla drugiego to już jest jakaś poważna kwota w jego budżecie domowym.
I on potrzebuje troszeczkę więcej czasu, więc wiesz, po to jakby robimy tą kampanię, żeby jakby podgrzać całą publiczność i żeby ich poinformować, co tu się w ogóle będzie działo. Natomiast też jest kwestia tego, że ta sekwencja, bo podczas kampanii też dużo ludzi trafia do nas nowych. Zazwyczaj jest tak, że jest kampania, to jest taki, wiesz, uderzenie w rynek i nagle dużo ludzi tak jest w ogóle, co tu się dzieje, nie? Co jest grane z tym kolesiem, co to za materiały, bo dużo ludzi udostępnia, też no, promuje się te materiały, więc jakby szerzej docieramy do rynku. I kwestia jest tego, że warto jest zrobić właśnie według tej sekwencji, czyli poznaj mnie, polub mnie, zaufaj mi, kup ode mnie, nie? I teraz to poznaj mnie to jest pierwsze wideo, polub mnie to jest drugie wideo, czyli jakieś takie pokazujemy, znaczy w pierwszym to możemy opowiedzieć trochę swoją historię, bo tak i przejść do jakiegoś kontentu merytorycznego, ale żeby też była taka namiastka, skąd my się w ogóle wzięliśmy. W drugie, polub mnie, czyli możemy pokazać też jakieś takie rzeczy, że na przykład ja gram w piłkę nożną, że jestem fanem, no nie wiesz, że jakiegoś konkretnego klubu, że skakałem na spadochronie, że lubię horrory, nie wiem, wiesz, jakieś takie rzeczy można po prostu, z którymi się ludzie mogą jakoś tam identyfikować, tak? Czyli właśnie takie rzeczy, które gdzieś mogą, no, budzić sympatię i też pokazać, że ej, to jest fajny gość. Czyli poznaj mnie, polub mnie, później zaufaj mi, no to znowu możemy pokazać jakieś takie konkretne rzeczy, czyli możemy pokazać jakieś case study, możemy pokazać case study naszego klienta, możemy pokazać nasze wyniki, możemy też opowiedzieć, co nam nie poszło, no bo to też jest oczywiście, to nie jest też tak, że wiesz, że ktoś się urodził i idzie sobie jak po sznureczku przez same sukcesy, bo jakby ktoś opowiedział taką historię, to ja w nią totalnie nie uwierzę, że komuś się udało bez żadnych potknięć. No po prostu nie uwierzę. <laughs> Więc jak powiemy, wiesz, o swoich, jakie mamy wyniki, co poszło dobrze, a gdzie się wysypaliśmy, co poszło nie tak, no to ludzie po prostu nabierają do nas zaufania, tak? No i później już jest ten element, czyli wiesz, mamy poznaj mnie, polub mnie, zaufaj mi, no i później już mówimy jasno, że będzie jakaś oferta sprzedażowa i ludzie chętnie kupują.
Tych rozwiązań marketingowych, które moglibyśmy wykorzystać, jest bardzo dużo. No jest e-mail marketing, coś co ty wykorzystujesz, są webinary, live'y, płatne reklamy, artykuły na blogu.
Tak.
Czy powinniśmy to dobrać indywidualnie pod siebie, czy na przykład ty rekomendujesz maile, że maile działają najlepiej i jednak rekomendowałbyś, żeby ludzie korzystali z maili?
Nie, wiesz co, absolutnie. Znaczy, to nie wypali. Jeżeli nie masz listy zbudowanej, nie masz z nią relacji, no to po pierwsze skąd weźmiesz nagle tam, nie wiem, 5000 maili, albo nagle się reaktywujesz na tym mailu i ludzie w ogóle będą zdziwieni, że on nigdy nie pisał na mailu, a teraz tutaj atakuje. Więc tak, moim zdaniem powinno to być przede wszystkim użyte te kanały, z których my już korzystamy, gdzie ludzie nas znają i gdzie ludzie nas obserwują. Więc jak ktoś jest, powiedzmy, youtuberem i rzeczywiście ta społeczność YouTube'owa go obserwuje tam na YouTubie konkretnie, to niech on to robi w ramach YouTube'a. Ja robię to wszystko na swoim blogu, bo po prostu tak lubię mieć to w jednym miejscu i mieć, wiesz, jakby pełną kontrolę i wszystkie statystyki i tak dalej, więc, ale jakby czy to jest must have? Absolutnie nie. Można zrobić dobrą kampanię tylko i wyłącznie na YouTubie. Mało tego, można też przeprowadzić dobrą kampanię tylko i wyłącznie na fanpage'u. Jeżeli ktoś ma świetnie rozbujanego fanpage'a, ma bardzo aktywną publiczność i duża część jego publiczności ma tego fanpage'a, wiesz, tam mają zaznaczone, że obserwuj najpierw, czy tam wyświetlaj najpierw, że naprawdę te spadające zasięgi ich nie za bardzo dotykają. Więc jakby w porządku, tak? To jest właśnie to, co mówiłem. No i poza tym jakby kwestia tej modalności, to jak my mówimy do tej społeczności. Jeżeli ktoś świetnie pisze i jego publiczność lubi go czytać, to niech pisze. Jak się czuje dobrze w wideo, no niech nagrywa wideo. Tak? I tak samo z mediami promocji. Niech dobierze takie, w których czuje się dobrze. Ja robię to tak, że wszystko mamy na blogu. Wideo, jeżeli jest kręcone, to wideo mamy też, ono jest zaembedowane na blog. Ma też swoją wersję tekstową, to zawsze wypuszczamy w PDF-ie, a na Facebooku tylko są zajawki, ale też kieruję ludzi na bloga i wysyłam newsletter i też mówi, że hej, pojawił się na blogu nowy materiał, wejdź na blog, no nie? Czyli robię to wszystko, wiesz, jakby blog jest takim centrum dowodzenia, a te wszystkie media poboczne typu newsletter i Facebook kierują ludzi na bloga. Natomiast przypuszczam, że wiesz, że jak ktoś ma super rozwiniętego Instagrama, to można naprawdę zrobić doskonałą kampanię sprzedażową tylko i wyłącznie na Instagramie.
Mhm. Kładziesz nacisk na metody takie typowo organiczne przy pozyskiwaniu ruchu do siebie na bloga, czy korzystasz też z płatnych reklam skierowanych do nowych ludzi, którzy zupełnie cię nie znają?
Wiesz co, tak naprawdę i jedno i drugie. Znaczy, wiele moich artykułów jest świetnie zaindeksowanych w Google, ale to też nie jest tak, że ja jakoś bardzo świadomie pracowałem nad SEO i wiesz, i jakby jestem mistrzem świata w tym. No nie, tak naprawdę absolutnie nie, bo jak gdzieś trochę mam, jak rozeznawałem sobie temat, no to tak naprawdę Google stara się zrobić wszystko, żeby jak najbardziej działać tak jak człowiek, tak? Więc jeżeli ktoś, wiesz, większość ludzi ma na swoich stronach zainstalowanego Analyticsa, no więc tak, jeżeli jakimiś sztucznymi metodami wypozycjonujesz się na wysoko na jakąś frazę, na przykład, nie wiem, jak motywować pracowników i wypozycjonujesz się wideo, znaczy wypozycjonujesz się wysoko, ale ten artykuł będzie do bani, no to zobacz, będziesz wysoko, ale jednocześnie masz na swojej stronie Analyticsa i Google też wie, bo ty mu dałeś do tego dostęp, że ludzie wchodzą na twoją stronę, na twój artykuł i spędzają na nim 3 sekundy. Więc oni wiedzą, że hej, skoro nawet ten artykuł jest wysoko i dużo ludzi tam wchodzi, ale oni tam są tylko 3 sekundy, to znaczy, że to dla nich nie ma wartości, to ten artykuł wypada. Po prostu on wyleci z rankingu. Choćbyś nie wiem, jakie metody stosował. Google cię wywali. A artykuł, który będzie, wiesz, nie będzie używał żadnych tam, nawet słowo jak motywować pracowników może być użyte tylko w tytule i nigdzie więcej dalej w treści, ale to będzie super merytoryczny, długi artykuł, taki wyczerpujący, pokazujący różne metody, strategie, jakieś inne spojrzenie.
i ludzie tam będą spędzać na przykład 5 minut na takim artykule, to Google też uzna, że na tej stronie ludzie wchodzą, mniej ludzi na to wchodzi, ale spędzają tam dużo czasu. To znaczy, że ten artykuł jest dla nich wartościowy. Czyli co my robimy? Podnosimy go w górę, żeby więcej ludzi na ten artykuł wchodziło. I wiesz, ja zawsze do tego tak podchodziłem, że nie skupiałem się tam na słowach kluczowych, ich gęstości, że mają być pogrubione, takie srakie, owakie, wiesz, tam jakieś alty w zdjęciach i tak dalej. Powiem szczerze, dopiero całkiem niedawno zrobiliśmy taki przegląd bloga i pod tym kątem jakieś tam poprawki, ale po prostu skupiałem się na tym, żeby to była świetna treść, że ktoś tam wchodzi, to po prostu ma stwierdzić, że wow, to jest najlepszy artykuł, jaki ja znalazłem na ten temat. To była moja strategia, <laughs> tak? Że to ma być najlepszy artykuł, jaki ktoś znajdzie na ten temat. No i dzięki temu mam oczywiście dużo ruchu takiego organicznego, ale też wiesz, mam taką strategię, że jak puszczam jakąś zajawkę, powiedzmy na Facebooku i widzę, że to zaczyna fajnie, fajnie żreć jakiś tam artykuł, że ludzie go sobie udostępniają, no to oczywiście też go promuję. Do fanów, do osób, które są znajomymi moich fanów, do lookalike'ów. Mamy oczywiście jakieś tam swoje grupy ustawione po zainteresowaniach, grupy behawioralne i tak dalej, i tak dalej, remarketing, więc tam wiesz, te wszystkie piksele są pouruchamiane. No i też to mam tak zrobione, że jak artykuł jest promowany i ci ludzie wchodzą na niego jacyś nowi, no to w tym artykule też musi się pojawić parę takich rzeczy, żeby oni chcieli się zapisać na newsletter. Bo jak się zapiszą na newsletter, no to zobaczą naszą jednorazową ofertę. A jak zobaczą jednorazową ofertę, to jakiś procent tych ludzi kupi. I okazuje się, że z jednej strony płacę Facebookowi za reklamę, ale tak naprawdę często z tych jednorazowych ofert zarabiamy więcej niż płacimy za reklamę. Czyli mam płatną reklamę, zbuduje mi się lista i jeszcze na tym zarobiłem. Niezle, nie? <laughs>
Gdybyś zaczynał jeszcze raz swoją karierę zawodową, czy jest coś, co zrobiłbyś inaczej? Tutaj jeszcze od razu zrobię takie zastrzeżenie, bo bardzo często pada odpowiedź, że nie, te wszystkie błędy były potrzebne, bo dzięki nim jestem tu, gdzie jestem, ale bardziej chodzi mi o to, jakich twoich błędów moglibyśmy może uniknąć.
Wiesz co, na pewno przede wszystkim nie bał, znaczy inaczej, szybciej bym założył działalność gospodarczą, bo to jest też prawda, Paweł, to co ci ludzie mówią, bo oczywiście wiesz, tak inaczej, odpowiemy na to pytanie na dwa sposoby, dobrze? Czy coś bym zrobił inaczej? Pewnie nic bym nie zrobił, bo wiesz, gdybym był młodszy i działał inaczej, no to dzisiaj nie byłbym, znaczy inaczej, gdybym działał inaczej, to może dzisiaj byłbym po rozwodzie, może bym brał narkotyki, może byłbym uzależniony od alkoholu, nie wiem, tak? Gdybym działał inaczej. Na szczęście działałem tak, jak działałem, jestem szczęśliwym mężem, ojcem, mam fajnie poukładane życie rodzinne, nie jestem od niczego uzależniony, jest fajnie, <laughs> tak? Więc myślę, że po prostu była ta droga i ona mnie doprowadziła w takie miejsce, a nie inne. Myślę, że jakbym sam sobie coś doradzał, to mógłbym być też głuchy na pewne rzeczy, no bo wiesz, ja w tym momencie mam prawie 33 lata, doradzałbym sobie, czyli człowiekowi młodszemu o 10 lat, który ma 22, to on miał jeszcze chyba takie, wiesz, jeszcze mentalnie do pewnych rzeczy nie dojrzał, bo może nawet te rzeczy mi ktoś radził, może ja to gdzieś nawet czytałem w jakichś książkach, Ale wtedy to do mnie nie docierało, po prostu, tak? Byłem w jakiś sposób na to odporny i miałem swoje jakieś, wiesz, fantazje. Więc oczywiście akceptuję to, jak było, jak się to wszystko potoczyło, to jest piękna historia, niczego nie żałuję. Natomiast gdybym dzisiaj coś miał ludziom doradzać, to na pewno to, że kilka rzeczy. Naprawdę warto działać szybciej, to znaczy tak, o co mi chodzi? Żeby na przykład jak ktoś idzie na studia, to żeby się nie koncentrować tylko i wyłącznie na studiach, tylko niech ta osoba już podczas edukacji dużo eksperymentuje, tak? Niech w wakacje wyjedzie do Holandii ścinać tulipany, albo wiesz, do Norwegii na jakieś tam zbiory. Niech działa w jakichś NGO-sach, niech pomaga w Szlachetnej Paczce, albo w Wielkiej Orkiestrze, nie, tak? Albo może niech się gdzieś załapie na staż, niech próbuje nagrywać podcasty, robić wideo, niech po prostu kombinuje, tak? Niech nabierze jakiegoś konkretnego skilla, bo to jest dzisiaj też bardzo ważne, że wiesz, mnie w ogóle dziwi jakieś bezrobocie czy coś takiego. Dzisiaj ja ostatnio szukałem osoby, która na przykład zna się na stawianiu landing page, jakichś takich rzeczy i powiem Ci, że naprawdę miałem problem, bo wielu moich klientów to są osoby takie, no powiedzmy nietechniczne i potrzebowałbym człowieka, który potrafi zrobić prostą stronę lądowania, podepnie im tam newsletter, no i naprawdę był problem. A tak naprawdę wystarczyłoby, żeby ktoś, wiesz, dobra, nie umiem tego, to sobie siadam, przeglądam, bo jest cała dostępna biblioteka, powiedzmy Lead Pages udostępnia całą swoją akademię za darmo. Jak korzystać z ich narzędzia i stawiać bardzo ładne strony landing page. Wchodzimy sobie na landingi.pl i oni też mają całą przebogatą bibliotekę i tutoriale, jak korzystać z ich materiałów. I tak naprawdę potrzebujesz tygodnia, żeby mieć konkretny skill. I już naprawdę jesteś na jakimś tam dobrym poziomie i od razu masz klientów i zarabiasz pieniądze, nie? Więc warto się nauczyć jakichś takich rzeczy typu, nie wiem, Adobe Premiere, żeby umieć montować jakieś rzeczy, albo nauczyć się jakiś robić super w Photoshopie, nie wiem, czyścić pryszcze ze zdjęcia, czy coś takiego, wiesz, żeby umieć coś bardzo, bardzo dobrze. Może to nie musi być nie wiadomo ile rzeczy, ale żeby się nauczyć czegoś w naprawdę nietuzinkowy taki sposób i trzeba być w czymś po prostu świetnym merytorycznie, ale jednocześnie wiem, że to może brzmieć, jakby jedno drugie wykluczało, ale zachęcam też do eksperymentowania. Bo wiesz, ja jak szedłem do liceum, to chciałem być historykiem, ale później historia mi została obrzydzona w przeciągu jednego semestru, bo zmieniła nam się nauczycielka. Natomiast później stwierdziłem, że chyba będę zdawał na Wydział Nauk o Ziemi i że będę geografem. No i zdawałem geografię ostatecznie na maturze i poziom podstawowy i rozszerzony i bardzo dobrze mi poszło. I po maturze jeszcze mi się wszystko zdążyło pozmieniać, bo wtedy trafiłem na te programy partnerskie i ostatecznie na studia zdawałem na socjologię reklamy i komunikację społeczną i tam Zainteresowałem się reklamą i marketingiem. No i skończyłem te studia, czyli socjologię reklamy i komunikację społeczną, a robię jeszcze totalnie inne rzeczy, <laughs> nie? Więc warto też eksperymentować, naprawdę kombinować z różnymi rzeczami, jak najszybciej podjąć się jakiejś działalności zawodowej. O, może jeszcze jedna rzecz. Jeżeli słucha nas na przykład dużo młodych osób, ja nie wiem do końca jakaś twoja audiencja, ale to, co bym też doradził, jeżeli słuchają nas studenci albo przyszli studenci, to zachęcałbym, żeby na studia iść gdzieś daleko. I to jest taka rzecz, której ja nie zrobiłem. To znaczy, ja mieszkałem w Mysłowicach, studiowałem w Katowicach, więc w sumie codziennie byłem w domu i tak dalej. I to oczywiście ma swoje dobre i złe strony, ale jak wiesz, znam ludzi, którzy na studia wyjechali, powiedzmy gdzieś z Kielc do Krakowa i musieli się przeprowadzić, usamodzielnić, podjąć jakąś właśnie tam pracę, coś zacząć kombinować, to wiele z tych osób tak się bardzo szybko ogarnęło, tak? Znaczy, to też nie jest tak, że ja nie byłem ogarnięty, no bo ja podczas studiów od samego początku też pracowałem, ale jednak myślę, że taka gdzieś wyprowadzka mogłaby też dużo, dużo dobrego wnieść w moje życie. Więc to też bym polecał, żeby naprawdę nie bać się tego typu eksperymentów.
Super, Bartku. Powiedz jeszcze na koniec, jeżeli ktoś Cię nie zna, gdzie może Cię znaleźć w internecie?
To zapraszam oczywiście niezmiennie i z całego serduszka na liczysiewynik.pl i jak już będziecie na liczysiewynik.pl, to zachęcam do tego, żeby się zapisać na newsletter i dostaniecie wtedy w zamian e-booka Przestań jęczeć i weź się wreszcie do roboty. Fajny materiał na temat produktywności jest w e-booku, jest też audiobook nagrany, więc zachęcam. No i drugie takie miejsce, w którym jestem dosyć mocno widoczny, to jest Facebook, czyli facebook.com/liczy się wynik, to jest fanpage. No i również zachęcam do obserwowania mojego profilu osobistego. Jak wpiszecie Bartek Popiel, to po prostu znajdziecie mnie w wyszukiwarce facebookowej. Tak, mam takie, może nie będę mówił, jakie mam zdjęcie profilowe, bo ono się może zmienić. Więc po prostu jak wpiszecie Bartek Popiel, to pewnie mnie znajdziecie.
Bardzo Ci dziękuję za rozmowę.
Dzięki wielkie, trzymaj się, hej!
To tyle w dzisiejszym odcinku. Zachęcam Cię do subskrypcji podcastu w swoim telefonie albo zostaw mi recenzję w iTunes. Za wszystkie recenzje, które tam się pojawiły, bardzo serdecznie Wam dziękuję. To pomaga mi docierać do nowych słuchaczy. Dzięki i do usłyszenia w kolejnym odcinku.